Mój czas minął, Alfie. Nasz czas, Peaky Blinders.
Ground control to Major Tom.
Nie masz czego szukać w tym mieście. Zniszczyłem cię, Tommy.
Take your protein pills and put your helmet on.
Wiemy.
Widzę, że nie mogę na ciebie już liczyć.
Cholera! Chcę załatwić Alfiego! Wszyscy zrozumieją, że Żyd z Camden Town jest nieposkromiony.
Z rozkazu Peaky Blinders.
Zrobiłeś cokolwiek, aby uratować Ejdę? Powiedz mi to szczerze, prosto w oczy!
Co pan chce, żebym zrobił?
Arthur Shelby, on jest twoim celem.
Przez pana powrót odzyskałem nadzieję na odbudowę tego gangu.
Birmingham nie ma prawa. To ja jestem prawem. Ja jestem królem!